Samochodów przybywa, tylko miejsc parkingowych ubywa. Taką tendencję można zaobserwować. Działdowo bacznie wypatruje dogodnych miejscówek. Powstaje nowy parking.
Gdybyśmy się cofnęli pół roku wcześniej, to w tym miejscu mieliśmy płyty betonowe, które chyba jeszcze pamiętają okres budowy tej przychodni i budowy bloków, które znajdują się na tym osiedlu. Podjęliśmy decyzję, że skoro mamy kawałek gruntu, jest on niewykorzystywany tak jak powinien, a może służyć mieszkańcom naszego miasta i osobom przyjeżdżającym do Działdowa. Stąd też zapadła decyzja, żeby wykonać tutaj miejsca parkingowe dla osób korzystających z przychodni przy ulicy Norwida. Oczywiście utwardziliśmy wjazd, jest wykonany z pełnej kostki, natomiast wszystkie miejsca parkingowe są wykonane z kostki ażurowej po to, żeby nawierzchnia mogła wchłaniać opady deszczu, które w ostatnich latach przybierają na sile.
Plac znajduje się blisko często odwiedzanej przez wszystkich mieszkańców placówki i nieprzypadkowo rzucił się w oczy. Nie zawsze pokonanie pieszo dłuższego odcinka stanowi prostą sprawę. Bliskość do służby zdrowia dla osób kontuzjowanych bądź czujących się źle ma kolosalne znaczenie.
Chcę przypomnieć, że został wykonany gruntowny remont i termomodernizacja budynku przychodni. Dzisiaj wykonujemy parking, natomiast w przyszłości wiemy, że jest jeszcze potrzeba wykonania windy, która jest bardzo potrzebna, ponieważ wielu pacjentów ma problemy z chodzeniem i z myślą o nich już planujemy taką inwestycję w najbliższych latach.
Zainteresowanie tematem to już pierwszy krok do inwestycyjnego projektu, na który trzeba jeszcze poczekać, ale z pewnością nie zostanie on pominięty.